W naszym społeczeństwie panuje takie przekonanie: jestem chory, kiedy leżę w szpitalu, na łóżku, w domu, ale poza tym jestem zdrowy, tak? Ale mm, teraz się pomyślimy, co to znaczy, że ktoś jest chory, tak? Co to jest za różnica? To tylko wytwór naszej wyobraźni, tak? Po prostu e, wezmę tabletkę albo maść przeciwbólową, nie mam czasu na to, żeby chorować, muszę, mm, muszę rościć dzieci, muszę chodzić do pracy, tak? Posmaruję maścią, nie będzie mnie bolało. Wszystko objawy, że coś jest nie tak, jakieś procesy zachodzą w naszym organizmie, tak? I tak ciągle myślimy, że jesteśmy zdrowi, że nic nam nie boli, ale sprawnie zdrowia my musimy tak żyć, żeby nasz, nie odczuwaliśmy, jak pracuje nasz organizm. Nie musimy mieć żadnych dolegliwości. Jak coś jest nie tak, to powoli w naszym organizmie zachodzą procesy, które w perspektywie czasu za pięć, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, oni po prostu mm, już mogą być nieobracalne, tak? Różne choroby się pojawiają. E, dla mnie zdrowie to jest coś więcej, to jest codzienna profilaktyka zdrowotna, tak? Bo to, co teraz jemy, jak się odżywiamy, e, połowa osób na świecie w ogóle nie dopije swojej normy wody, a norma wody to jest podstawa. Kto chce więcej dowiedzieć się o profilaktyce zdrowia, jak można zregenerować, odbudować zdrowie, stawy, e, wątrobę i tak dalej, napisz do mnie słowo konsultacja, umówimy, na darm-, umówimy się na darmową konsultację i e, omówimy e, szczegóły. Nie musisz nic kupować, po prostu to jest wiedza, e, możesz skorzystać, a może, a może nie.